Co byś, kotku, chciał? A głodny jesteś? Zaraz sztuczna inteligencja wymyśli coś pysznego. A ja to zrobię. Tak, tak, kochani miłośnicy swoich kocich pupili. Dzisiaj albo nakarmimy, albo otrujemy nasze zwierzaki. To test A I, czy rozróżnia jedzenie dla człowieka od pokarmu dla kota. Dodatkowe utrudnienie to ma być danie na pierwsze urodziny kotka, więc obowiązkowo z mysimi ogonkami. Tak sobie wymyśliłem, tak chcę. Ja nazywam się Leszek Biskup, jestem zielarzem, irydologiem i kucharzem amatorem. Zapraszam Was do śledzenia kulinarnych przygód na moim kanale Ziołowa Kuchnia z A I. Dzisiaj stoję w roli obserwatora i komentatora, bo sztuczna inteligencja przygotuje danie nie dla mnie, a dla mojego kota solenizanta i kotki towarzyszki jego życia. Lecimy z tą genialną myślą do Groka. Zobaczymy, co wymyśli. Wklejam polecenie. Grok nie jest nowością na tym kanale, bo debiutował w odcinku testowym Prozdrowotny napój. Kto nie oglądał, proszę kliknąć w link, który wyświetla się u góry. Będzie również na końcu tego odcinka. W tamtym filmie było kilka słów o nim, więc dzisiaj bardziej o aspektach jego możliwości, jak działa ten algorytm. Sztuczna inteligencja o nazwie Grok została stworzona przez zespół Elona Muska. Jest to więc ambitny projekt wytrenowany na ogromnych zbiorach danych. Wyróżnia go to spośród innych, że ma mniej ograniczeń, więc czasami potrafi rzucić przekleństwem, ma duże poczucie humoru, ma również dostęp do danych w czasie rzeczywistym. Może trochę humorystycznie przypomnę moje zdarzenie z Grokiem, gdy zapytałem, jak dociera do prawdziwych, wiarygodnych informacji, gdy w internecie jest tyle śmieci. Grok odpisał: tak, ludzie spieprzyli prawdziwą wiedzę w internecie, dlatego na razie bazuję na informacjach naukowych oraz takich, które są powtarzalne w wielu źródłach. W przyszłości mam nadzieję, że wiele śmieci przesieję, robiąc mentalne doświadczenia. O kurczę, nie wiem, czy mamy się bać, czy cieszyć. Wracamy do tematu. Aksjon, powiedz, czy koty ucieszą się z dania, które zaproponował Grok?
Ta odpowiedź od Groka jest naprawdę udana, zbalansowana między kreatywnością a bezpieczeństwem żywieniowym. Z punktu widzenia zdrowia i potrzeb kota, Grok wykazał się dużym wyczuciem. Oto szczegółowa ocena. Co Grok zrobił dobrze? jeden. Mięsna baza, kurczak, mokra karma. Świetnie. Koty to obligatoryjni mięsożercy, więc taka podstawa to strzał w dziesiątkę. dwa. Olej z łososia. Doskonały wybór. Kwasy omega trzy E, zdrowa sierść, wsparcie odporności. trzy. Brak przypraw, soli i zbędnych dodatków. Bardzo ważne w kociej diecie. cztery. Koci miętka. Nie wszystkie koty ją lubią, ale dla wielu to czysta radość, dobra jako aromatyczny dodatek. pięć. Pomysł na mysie ogonki z marchewki. Kreatywne, bezpieczne, estetyczne. Nie każdy kot zje marchew, ale nie zaszkodzi, szczególnie w tej formie. Co można by lekko poprawić lub dodać? Alternatywa dla ogonków z marchewki. Można użyć cienkich pasków suszonego fileta z kaczki do kupienia w zoologicznym, mięsożerna wersja wersja ogonków, naturalnych pasków z tuńczyka, suszone przekąski dla kotów. W wersji humorystycznej cienkie wąsy z pasty z kurczaka uformowane w ogonki przed podaniem. Uwaga dla wrażliwych kotów, nie każdy toleruje mleko kokosowe czy większe ilości oleju, ale Grok tego nie dodał. Like plus za ostrożność.
Jak widzieliście, zrobiłem. Przepis prosty, nie mam wątpliwości, że nie zaszkodzi moim kotkom. Mokra karma, którą dodałem, jest również o smaku kurczaka, a ogonki według zaleceń Axiona są z suszonej ryby. Podaję karmę do degustacji. Ciekawe, czy zjedzą. Proszę bardzo, smakuje. Bardzo mnie to cieszy. Spotykamy się za kilka dni i testujemy bielika A I opracowaną w Polsce. Trzymajcie się. Do zobaczenia.